Witaj ponownie. Dobrze Cię znowu widzieć. W kolejnym materiale z serii przewodników po programie partnerskim Koimex Partner chcemy przedstawić, do czego służy portal Trimble FleetWorks, co w nim możesz zrobić oraz zobaczyć. Zaczynajmy. Aby zacząć, przejdź pod link wyświetlony na ekranie, następnie zaloguj się do portalu. Wszystkie potrzebne informacje do logowania znajdziesz na protokole wydania. Dane logowania do portalu znajdują się w sekcji Dane logowania PC. Po zalogowaniu trafisz na stronę główną portalu. Na górnym menu mamy kilka możliwości do wyboru. Track and Trace służy do podglądu w czasie rzeczywistym, gdzie znajdują się Twoje pojazdy korzystające z aplikacji Fleet XPS. Możesz również sprawdzić historię konkretnego typu zdarzeń w przeciągu wybranego czasu. Pomaga to na bieżąco kontrolować, co się działo i dzieje z Twoimi pojazdami. Każda mapa w Trimble posiada kilka warstw do wyboru. Warstwa podstawowa, warstwa o ciemnej kolorystyce, warstwa z widokiem z satelity, warstwa pokazująca ukształtowanie terenu, warstwa przeznaczona dla transportu drogowego, warstwa pokazująca warunki pogodowe nad danym obszarem, warstwa nakładająca informacje o natężeniu ruchu drogowego, wydarzeniach na drodze czy informacje o zakazach na danych drogach. Raporty. To tutaj sprawdzisz dokładną historię czynności danego pojazdu oraz przejrzysz wszystkie zeskanowane przez kierowcę dokumenty. Ustaw. Dzięki tej zakładce dostosujesz zachowania i wygląd portalu FleetWorks. Nie zalecamy zmieniać ustawienia, jeśli nie posiadasz dokładnej wiedzy o działaniu tego portalu. Tutaj również możesz pobrać dokumenty ze zleceń. Wystarczy przejść do Pobieranie plików i wybrać interesujące Cię zlecenie. Dzięki dostępowi do FleetWorks posiadasz bieżące informacje o swoich pojazdach wyposażonych w aplikację Fleet XPS. Masz pełen dostęp do historii czynności czy do dostępnych skanów dokumentów. Cała kontrola w jednym miejscu. Zachęcamy do sprawdzenia naszych pozostałych filmów z serii Koimex Partner. Szerokości.